Siemano widzowie, ogólnie zagramy sobie tryb hokejowa zadyma i wam pokażę fajnego pika i jak wygrać grę łatwo, jak macie Amber. Patrzcie. Wygrajmy, nawet z randomami. Jak masz czterysta buch, to tam jest jeszcze łatwiej. Patrzcie, idziemy od razu na prawą stronę. O, w tą stronę idziemy. Celujemy sobie. Oni teraz robimy taki, pewnie trafię. Nie trafiłem, trudno. <laughs> Trafił bratek. No, ogólnie ja tam podałem do typu. No i źle teraz zacząłem. Musimy. Nie trafił sobie. W ogóle Łatwo Gang pobił rekord komentarzy. Może my też pobijemy rekord. Subs- Łatwo Gang pobił rekord komentarzy na TikToku. Może my pobijemy rekord komentarzy i rekord subskrypcji na YouTubie. Subskrybujcie kanał. Jeśli wam się podoba to, co tworzę, to zostawcie suba. Jeśli nie, no to nie musicie zostawiać, nie zmuszam was. Dobra. Ej, dobiję sobie chyba dzisiaj dwadzieścia dziewięć koła. Ogólnie ja gram od, nie wiem, chyba dwa tysiące, nie. No, od dwa tysiące dziewiętnastego chyba, nie. Dwa. To konto mam od dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ale gram od dwa tysiące, inne konto mam od dwa tysiące chyba tam dwudziestego. Dobra, i ogólnie sobie teraz tak wbijemy trochę puszek na tym odcineczku. Wleci z sześć takich odcinków może. Bo w ogóle teraz short może trwać trzy minuty, co oznacza, że to może jakbyśmy się zmieścili w trzech minutach. Nie, w trzech minutach to nie. O, gol. To, to będzie film raczej, bo nie, nie będę nagrywał odcinku trzyminutowego, bo to za mało. Według mnie. Czy on to tu... Właśnie nie fajnie jest w tej zadymie to, znaczy yy, tym hokeju, że jakby jest taka... Chodzi mi o to, że jest takie co... Jest takie coś, że jakby tak daleko piłka lata. Patrz, jaką jestem Sigmą Boyem. S. Jestem dobry z tej Amber, nawet nie wiedziałem. Wiedziałem, że my jeden zero z tymi botami wygrywamy. A nie, no bo mister Beast strzelił gola.
Ten, nie wiem, kto to. Kiego on ma bro... A, Candy strzelił, Kenji strzelił gola. W ogóle kiedyś było, jak ja grałem, było czterdzieści brawlerów, teraz jest tak dużo. Patrzcie przez ścianę. S. Dead. Mam jeszcze. Dead, Bambik, Mortis. No sorry, że nie celowałem, ale na blisko to wiecie jak to. Ten Kenji jest, muszę wam przyznać, dobry. Bo teraz nie będę nic gadał przez chwilkę, ponieważ będę się skupiał na wygraniu gry. Dobra, patrzcie, jak ja się pocę. <laughs> Nieźle się pocę, kurde. Ej, nieźle się pocę, jakby nam prawie gola strzelili. Nie wiem, jak to się w hokeju nazywa, ale nie gol. Uuu. Ja no ten Cordelius jest jakiś totalnie dziwny. On jest odklejony. Nie wiem, czemu on taki słaby. Łatwo. Zostawcie dużo subów. Nie zmuszam, ale zostawcie. To pobijemy rekord świata nawet i będziemy, no, najlepszym kanałem. I jak pobijemy, na przykład dobijemy pięćset subów, będę robił daily. No tak to teraz mniej nagrywam, co nie? cztery minuty, to na shorta nie pójdzie. Ogólnie jestem w klubie Amir Sir i mam dowódca. No bo mi kolega dał. Tysiące dwóch, pół. Dobra. E, teraz dobrym pikiem, bo my zagramy sobie teraz solo showdown. Nie, showdowna nie. Mm. A dobra, możemy sobie zagrać z Squeakiem? Dobra, spróbuj. Jaka jest mapa? Ej, no dobra, dobra mapa na Squeaka. Albo Jackie w sumie bym sobie wziął. Znaczy ja nie lubię Jackie, mam ją na trzysta puch, ja nią nie grałem jakieś <laughs> czterysta dni. Ojej. Surge. Też mam Surge'a. Od razu mówię. Patrzcie, jaki movement. Tutaj na solo showdown pokazuje się skill. Dżęziara. Du, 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 du.
O, patrzcie. Tutaj. Zbieramy sobie cube. O ty mały Sergiunio. Jakiś wieś, jakaś śmieć... No jaka śmieciarka. Mat, mały bombiczek. Dobra, zagrajmy jeszcze raz. Może przynajmniej pasy nie przy... Zagrajmy jeszcze raz. Długo będzie chyba te... Czekaj, ile już minut nagrywam w moim iPhone'ie. <laughs> Znaczy nie iPhone'ie. E... Dobra, nie mogę patrzeć teraz, bo gram. No mogę sobie. sześć minut. Dobra. Icon. W ogóle w Fortnite ja mam O G konto, dość mam ikonik. Znaczy ikonika nie mam. Ale mam O G skiny. Na przykład koszykarzy. Wyskoka. Ogólnie mam tysiąc osiemset fałdolców i czekam, aż bohaterka będzie, bo kiedyś miałem, ale mi brat zwrócił. Elon. O, to ten Chuck. Ty Jack, Jack, ty Chucku, mały. Squeak. Ej, ja mam więcej sześćdziesiąt dziewięć tysięcy. On to może wygrać. Dobra, ja, ej, ja wam powiem, ja idę na tego tam bombiczka, który tam coś zbiera power cubesy. U, dostał coś. <laughs> Ale łatwo z tym typkiem. Łatwo, S? E, dobra. To możemy... O! Dobra, to w tym odcinku... O, otworzymy jeszcze dropa. Mityk! Dobra. YouTube mi daje szczęście. Stawcie suba i lajka i napiszcie jak coś najlepszego. Skin do melodii. No fajnie. Bo skina do niej nie miałem chyba. Mm, zobaczę sobie jeszcze. Czy nie wychodźcie. Ja ją chyba na pięćset mam nawet. Stano. Yy, a, nie miałem tej skina, no i fajnie, dobra. W tym odcinku to by było na tyle. Siema.